Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Artur Gwóźdź po gali Babilon M M A trzydzieści jeden, witamy serdecznie.
Witam serdecznie, witam was wszystkich.
No ile się nie mylę, to poza main eventem wszystkie walki zawodowe przed czasem.
E, tak. E, no masz rację, dokładnie. No tylko main event zakończył się punktacją, no bo nawet, wiesz, ostatnia e, Kopera też jest w Flu, także tak, wszystkie walki przed czasem.
Mhm. Czy w związku z tym z matchmakingu jesteś zadowolony z tego, co wyszło finalnie w klatce? No bo zdaje się, że chyba faworyci powygrywali, no nie licząc walk debiutantów, no bo tu nie wiadomo jak to, jak to traktować, to chyba tak wyszło finalnie.
Nie do końca. No właśnie.
I Lodzik, i Błeszyński, i Kopera.
E, e, tak, ale przede wszystkim, e, wiesz, po tej całej sytuacji, gdzie wypada ta walka wieczoru, e, czyli wypada Sudolski, Łazarz, no to jednak e, uważam, że matchmaking się obronił. Fajne, efektowne walki. Do tego też e, świetna walka Lodzika w, ki-, w kiku. E, no wiesz, no, dwa razy na wątrobę, prawie trzy zakończył Zębika, gdzie Zębik jest naprawdę bardzo mocnym przy-, przeciwnikiem. No a walka wieczoru Adrianka, no to sami, sami widzieliście, nie? Po raz kolejny, wiesz, on nie powinien mieć serce Babilonu, tylko palpitacja serca Babilonu, nie? Bo to, bo to by była chyba taka najbardziej korzystna sytuacja. No wiesz, ja jestem zadowolony z jednej rzeczy, że Dagomir Zimmer obronił się i dali fajną walkę, efektowną walkę, na której też był w jednym momencie w ciężkiej sytuacji Adrian. Dagomir gdzieś to bronił. Fajnie, fajna walka jak na, na to, co wszyscy mówili, że to będzie mismatch, a się okazało, że nie był to mismatch, tylko była na, naprawdę dobra bitka.
Nie wiem, czy widziałeś już na Twitterze, T J Marciniak ciebie zaczepiał, proponował starcia na kolejne gale i...
Ale ze mną znowu kolejny?
Tak, znaczy... <laughs> Nie, mam nadzieję, że, że, że nie T J chce się z tobą bić, ale proponuje zestawienia.
A jakie zestawienie?
E, Ares Łaguna.
Wiesz co? Yy, no jest to ciekawe starcie na pewno, tylko jest, uważam, że nie, nie wiem. Adrian, a ty, Adam Laguna, Łaguna, walka? Myślę, że jeszcze na razie nie. Ja myślę, że Adaś zawalczy jeszcze jedną walkę z kimś innym, a dla Adriana mam jakiś pomysł, żeby też zawalczył. Jeżeli będzie w jego mieście albo gdzieś w okolicach jakaś walka, to mam jakiś na to pomysł, żeby to zrobić. Adam wygra i uważam, że taką fajnym zestawieniem i, i tym by było, żeby po jednej, dwie walki po, po, powygrywali te dwie postacie i wtedy chyba, że pojawi się jakaś trzecia fajna postać w osiemdziesiąt cztery kilogramy w Babilonie i wtedy dołączy do tej dwójki, no bo tak naprawdę, no wiesz, no jest, przede wszystkim jest jeszcze cały czas mistrz Piotrek Wawrzyniak, który, no, wiesz, za chwileczkę albo pójdzie do innej federacji, albo będzie trzeba mu tutaj dać kolejne bardzo mocne wyzwanie. Już mam coś w głowie, więc na pewno by było to bardzo mocne zestawienie. A chłopacy mają jeszcze czas na to, żeby dojść do tej pozycji.
No poddanie wieczoru to wiadomo, no Von Flu to Von Flu, nie ma co gadać, ale zapytam tu o Bartka Koperę, czy to jest walka, kontrakt na jedną walkę, czy on będzie, zostaje na dłużej w Babilonie?
No gdzie? Przecież Bartek Kopera jest w strajfie.
No właśnie tego pytam.
Nie, no wiesz, no to była taka sytuacja, że Artur Ostaszewski miał problem chyba z tą galą i gdzieś ta walka wypadła, a Bartek Kopera miał mieć tam walkę wieczoru, był w przygotowaniach. Mi wypadła walka Łukasza Sudolskiego, wiesz, pomagamy sobie w takich sytuacjach, to też nie tego. Była jedna walka, do tego, wiesz, jak zauważyliście, byli też kibice jego, więc e, jak najbardziej, wiesz, fajnie, że mógł sobie zawalczyć i ten okres przygotowawczy nie poszedł na marne. Do tego Paragwajczyk, e, troszeczkę bardziej się spodziewałem, więcej po nim, no ale z drugiej strony siła fizyczna i grappling e, Bartka zniwelowały. To było w tej pierwszej rundzie tak dość ciekawie wyglądała ta stójka Paragwajczyka i mogło się zakończyć to różnie.
Ja bym zapytał w takim razie o, no, nazwijmy go wielkim nieobecnym tej gali, czyli Łukasz Sudolski. Wczoraj w Koloseum mówiłeś, że dwie duże organizacje, z którymi, do których jeszcze z Babilonu nikt nie trafił, tak zrozumiałem słowa Tomka z kolei. No więc jaki plan? Czy on tu będzie walczył z Łazarzem, czy ten temat już jest w ogóle zamknięty? Jak to wygląda?
Wiesz co, Marcin Łazarz bardzo chce tej walki i myślę, że można by było takie zestawienie zrobić i jak najbardziej, ale faktycznie, tak jak powiedziałem w Koloseum, jest oferta na stole dla Łukasza Sudolskiego z zagranicznej federacji, w której nie było jeszcze i Artnoxa, i zawodników Babilona, ale też jest w grze federacja duża, największa federacja w Europie, więc no zobaczymy, no wiesz, no my jesteśmy otwarci, wiesz, tak jak ten projekt, który z Tomkiem tworzymy, które, który gdzieś tam jest e, tą płaszczyzną, platformą, e, trampoliną do innych federacji, no to czego dowodem jest, tak jak wcześniej mówiłem, do tego będę zawsze wracał, bo jestem z tego bardzo dumny, Łukasz Brzeski, U F C, Piotrek Niedziela, Babil, e, Bellator, e, no dwa asy, no przecież Śmiełowski, Rutek, no Śmiełowski robi taką robotę, no sami widzicie, dwa, dwie znowu walki prawie przegrane, a znowu wygrane, więc też tutaj akurat jestem pod tym tego. No i Paweł Pawlak, który za chwileczkę ma w tym miejscu, za dwa tygodnie będzie bił się o tak naprawdę o eliminator pas. Jeżeli wygra z Tomem Breesem, no to ma na sto procent walkę o pas.
Izabela Badurek to dzisiaj osoba, która pojawiła się tutaj. Wiemy, że będzie walczyła w organizacji Babilon. To też jakaś to nowa furtka się otwiera w organizacji, tym razem dla pań, które gdzieś pewnie jakimś szerszym teraz tutaj krokiem w, wejdą do tej organizacji.
Wiesz co, no powiem Ci, że dowiedziałem się o tym przed chwilą. <laughs> Nie, no wiesz, jest jakiś pomysł, wiesz, Iza jest bez chyba kontraktu z jakąkolwiek federacją.
My te dziewczyny tak troszeczkę traktujemy po macoszemu. Była Róża Gumienna, ale była niezadowolona z tej z naszej współpracy wspólnej, chyba z, przeze mnie też tak naprawdę, bo te zestawienia dawałem takie ciężkie. Jest w strajfie u Artura, życzę jej powodzenia, więc w tej kategorii, wiesz, jest to miejsce, żeby ta Iza mogła się gdzieś wykazać i tego, wiesz, no też myślę o tym, że jednak taka była, jakby to powiedzieć, forma przekazu, że jest za tą Izą troszeczkę kibiców i, i też na to liczę, że przyciągnie tych kibiców do Babilonu i wiesz, ona daje dobre walki, efektowne walki, jest fizyczna, bardzo mocna, do tego e, ładna kobieta i myślę, wydaje, że zawsze można to jakoś fajnie zespolić marketingowo i dać jej szansę w Babilonie.
Ale oczywiście to oznacza, że tutaj gdzieś będziecie próbowali rozwijać tą dywizję kobiecą, czy na razie to takie próby?
Wiesz co, no nie, czy dywizja kobieca, no to ciężka, sami widzisz po dużych federacjach, że mają duże problemy z kobietami, żebyśmy my tutaj jakoś to gdzieś wielce szaleli, no nie, raczej będą to, wiesz, będzie walczyła, zobaczymy, kiedy będzie ten debiut, też muszę to wszystko przemyśleć i przede wszystkim też dzisiaj tak naprawdę się od Tomka o tym dowiedziałem, więc będę chciał przeanalizować, jaką fajną dziewczyną można ją zestawić i w którym mieście, który dostanę od Tomasza do dyspozycji, to wtedy będę wiedział, gdzie to zrobić.
Czy taka niespodzianka troszkę dzisiaj?
Tak, lubią, lubi mi robić niespodzianki.
W takim razie może, możemy, a zanim przejdziemy może do kazu, to jeszcze tylko ciebie zapytam w takim razie. Jak już o knockout, mówiliśmy o poddaniu, o walce, to, to który knockout? Bo no, nie wiadomo, jak walkę traktować, no, moim zdaniem Lodzik Zębik jednak. Yy...
Zdecydowanie. To nie masz o czym rozmawiać. Przede wszystkim Lodzik. Dawno nie widziałem kogoś tak wyrafinowanego w cudzysłowie sportowo, raczej mocno, który kilka razy w tak mocny sposób podłącza naprawdę bardzo mocnego zawodnika, bo ja Zębika widziałem w kilku walkach i ja tutaj byłem nastawiony na to, że ta walka będzie świetną wojną, taką jak zrobił z Matrixem na trzy rundy, a, a Janek ewidentnie ten boks zaczyna mu siedzieć, ewidentnie widać, że to, co z Tomkiem tam planują i tak się rozwija w, w boksie, no to tutaj pokazał, że no i jestem pod wielkim wrażeniem.
A knockout to te osiemnaście sekund Smokowskiego?
Na, na Paskudzie? No wiesz, no, Smog i Paskuda świetne zestawienie, nie? Także wiesz, rewelacyjne. Wiesz co, no troszeczkę mismatch, nie? Myślałem, że ten Arni będzie lepiej przygotowany i bardziej nastawiony na wojnę, a no niestety tak to wyszło. No, z drugiej strony no, Smokowski potrzebował tego zwycięstwa, jest na remisie, jest to też jakiś zawodnik związany z nami, w, z tym Babilonem, bardzo dużo kibiców ma koło siebie. Takie, ja jeszcze, może tak, to jest też chłopak po przejściach, i który dopiero wraca, boks ma fajny, dużo musi pracować nad parterem, więc jeżeli na pewno, może być z niego bardzo pociecha na tego, a chce, chce walczyć, chce się rozwijać, więc na pewno dostanie szansę wielokrotnie w Babilonie.
Grodzisk Mazowiecki to miejsce, do którego będziecie wracać?
Tak, tak, tak. Już mamy taką informację, że na pewno w następnym roku też wrócimy, także jestem bardzo zadowolony. Zresztą sami widzicie, jesteście dzisiaj pierwszy raz na tej gali, za dwa tygodnie będziecie na K S W, a mamy naprawdę fenomenalną, fenomenalną halę i świetną infrastrukturą z pięknym widokiem z przodu, więc...
Z Wi-Fi trochę problem.
Proszę?
No właśnie z Wi-Fi, bo to taki lekki bunkier jest, nie? Także masz rację faktycznie, może tutaj, no to dobrze teraz można to powiedzieć, żeby wiesz, K S W się na, na naszych błędach nauczyło, nie? Nie tak jak my się uczymy, także wiesz, na tej, na tej zasadzie, ale nie, faktycznie jest racja, ale ja jestem pod wrażeniem tego, wiesz co, brakowało mi troszeczkę tej drugiej trybuny z drugiej strony, bo to tak jest fajnie, jak jest taki, taki tygiel, ale jeżeli to będzie tak roz, rozwiązane, jak teraz zrobiło to, jak zrobił to dzisiaj Babilon przy dużej, licznej dzisiaj publiczności, jeśli chodzi o K S W, no to na pewno będzie, będzie tutaj wielokrotnie Grodzisk pewnie z tego korzystał, no bo świetna gala, świetna hala, to takie trzy tysiące osób to robi robotę.
A propos tego łódzkiego zestawienia, że żałujesz ryzyka?
Wiesz co, na dzień dzisiejszy tak, żałuję. Ale wiesz co, to tak nie do końca, bo Piotrek Drozdowski jest ze Skierniewic, tak? Czy Żyrardowa, przepraszam bardzo, Żyrardowa.
Żyrardowa.
Gdzieś jest zaprzyjaźniony z kibicowsko, pewnie tak gdzieś, gdzie, wiesz co, to jest trudny temat. To są dobrzy, wiesz, chłopacy, fajnie, że mogą dać upust temu wszystkiemu i gdzieś walczą na tych galach i tak dalej, wiozą ze sobą tego, to się wszystko fajnie zgadza. Ale jeżeli po drugiej stronie nie masz barykady kolejnych kibiców i kolejnego starcia, no pewnie na drugi raz bym się zastanowił bardziej, do, tego, do, do takiej sytuacji już nie dopuszczę. W ogóle mieliśmy dzisiaj straszny tygiel, no bo tak naprawdę kibice Zagłębia Sosnowiec do, de facto nie dojechali, bo mieli mecz ligowy, ale za to przyjechali przyjaciele, czyli Legia Warszawa, z drugiej strony L K S Łódź, z drugiej strony gdzieś znajomi Piotrka Drozdowskiego, którzy byli odebrani jako Widzew Łódź. No to no, no, narobiło się tutaj troszeczkę i tak, i tak, że to zakończyło się tylko w taką lekką jakąś tam przepychankę, która naprawdę, e, wiesz, gdzieś mocno tego. Też tutaj dużo pracy było, widziałem prewencji, także ta prewencja pewnie odstraszyła, więc na pewno wielokrotnie zastanowię się nad tym, żeby do takiego czegoś doszło.
W takim razie my się, możemy się chyba już śmiało przenieść na... Znaczy zostajemy w Grodzisku i się nie ruszamy generalnie. Zostajemy to na dwa tygodnie w ogóle.
Ale jeszcze, wiesz co, jeszcze bym chciał powiedzieć o tych kilku osobach, które tutaj dzisiaj walczyły. No, Szymon Rakowicz, chłopak, który uważam, że za chwileczkę, jeżeli tak będzie się rozwijał, będzie szedł w taki styl. Oczywiście Adam Łazowski to też nie był taki mocny przeciwnik jak na przykład Karol Kutyła, ale ma chłopak i widać, że jest mocny, jest silny fizycznie, jest naprawdę taki zdeterminowany, więc ja tu sobie upatruję, że jeżeli dojdzie do pojedynku Piotra Kasprzaka, który już był z Krzysiem Mendelewskim na Radom przewidziany z uwagi na kontuzję, zostało to przeniesione, czekam za decyzją, kiedy jeden i drugi będzie mógł robić i tą walkę będę chciał zrobić, no to Szymon Rakowicz może być tutaj akurat chłopakiem, który za chwileczkę będzie tutaj drapał i będzie pierwszym pretendentem do kolejnego pasa. Także fajnie, fajnie się chłopacy rozwijają. Szkoda Bednarskiego, lokalny tutaj bohater i tak dalej, ale z drugiej strony Ciężki od Damiana Herczyka. Fajnie, fajnie, wiesz, dużo, za duży też troszeczkę było widać, że elektryka to był debiuty, jeden i drugi naprawdę nie tego, no ale pokazał się z bardzo fajnej strony, widać, że, że też potencjał, a wiesz, jak waga ciężka, to wszyscy doskonale wiemy, że potrzebujemy i jak najbardziej są mile widziani.
W takim razie Grodzisk Mazowiecki, a za dwa tygodnie nerwówka będzie, trzy walki od góry, wszystkie twoje, także no grubo, nie, że wszyscy na rankingowi, wszyscy tak naprawdę jeden opas tymczasowy, dwóch w, tak naprawdę w eliminatorach jednostronnych, dwustronnych e, dzieje się, to ja bym zaczął jednak od góry, e, no bo Sebek Krajewski wskakuje za Mariana Ziółkowskiego.
Mistrzostwo świata, nie?
Jako jedyny z rankingu się zgodził na to wychodzi.
Tak, tak było. Zresztą wiesz co, Wojek powiedział to, że tak naprawdę tylko, on wiedział, że tylko Sebek to weźmie, nie? I taka prawda. E, wszyscy mieli e, tą decyzję, Borys, e, Romek, Torres, e, nawet wiem, że gdzieś w jakiejś sytuacji chyba e, Loma Iskajew e, też był gdzieś brany pod uwagę. E, więc, ale wiesz co, ja tak, ja wierzę w taką może przeznaczenie, karmę, że bardzo równa walka z Marianem Ziółkowskim. Dla wielu też wygrał Sebastian Rajewski. I nagle się dzieje taka sytuacja, że szkoda tego Mariana, że jest kontuzjowany, no ale jest ta kontuzja. No i kto? Wiesz, i jest Saladin. Sebek zawsze chciał walczyć z tym Saladinem. Gdzieś sobie w głowie ułożył, że no będzie mu on leżał, że będzie gdzieś fajna ta walka. No i dostaje szansę, dostaje drugą szansę, wchodzi też o pas tymczasowy. Troszeczkę brakuje tych przygotowań, tak jak powinny być, bo naprawdę e, tak na moje to brakuje tak z dwóch, trzech tygodni takiej, do takiej pełnej, e, tej, ale może będzie coś, czegoś takiego, co nie było przy Marianie, że ten Marian był jednak długo wyczekiwany, były to długie przygotowania, trochę za długie dla, może dla Sebastiana, a teraz wejdzie i zrobi robotę. Ja naprawdę wierzę i to nie, że z uwagi na to, że to jest mój przeciwnik, że to jest przeciwnik mój, że to jest mój zawodnik e, i zawsze będę za swoimi zawodnikami, obojętnie co będzie, to e, wiesz, nigdy mi przez myśl nie przejdzie, że może przegrać. No to ja naprawdę w to wierzę, że ten Sebastian jest w stanie pierdalnąć tego Parnasa, nie? I to tak naprawdę, wiesz, ciekawie, jeżeli będzie Saladin chciał z nim rywalizować w stójce, to bądź, bądźcie pewni, że będą fajerwerki, ale pewnie pobawi się w pierwszej rundzie, popatrzy, że gdzieś zostaje przełapywany i, i Sebek jest szybszy albo nawet, nie wiem, celniejszy, będzie próbował go obalać i pewnie będzie chciał sprowadzać, a ten parter ma coraz na lepszym poziomie.
W takim razie Bartos, jeżeli wygra walka o pas i jak myślisz, z kim się zmierzy?
Tak. Wiesz co, no mamy tak można powiedzieć już na dole, zrobili, rzucili Hoja z Arturem Szczepanikiem, e, więc myślę, że tutaj zwycięzca tego pojedynku. A no co, no wiesz, no ciężka sytuacja, bo tak naprawdę, wiesz, mieliśmy obiecaną walkę o pas, e, Miał walczyć teraz w, w, właśnie w Grodzisku ten pas. Byłem bardzo szczęśliwy, zasłużył na to w stu procentach. Pokazał, że, że to on jest głównym pretendentem i, i pierwszą postacią, która może zdobyć pas po Roberto Soldiczu. Ale no niestety ten ranking taki, który zawsze wszyscy chcieliście, żeby te rankingi były, wiesz, były i były fajne, tak naprawdę zaczęły się troszeczkę kulą u nogi K S W w sytuacji teraz właśnie po Roberto Soldiczu w dwóch kategoriach, kategorii siedemdziesiąt siedem i osiemdziesiąt cztery. No bo kto? Nie? Tutaj wiesz, Andrzej po porażce, Grzebyk, Michał Pietrzak po porażce z rankingu, e, Hoj tak naprawdę skakuje po wygranej scenie, miał jedną walkę, jeszcze niewyjaśnione kontraktowe e, są pewnie tam rzeczy, dopiero to tam dogadują. Do, Musajew jest poza z uwagi na to, że wiadomo jaka jest sytuacja polityczna.
Musajew poza.
E, do tego rozszerzony teraz tego to chyba Krystian wskoczył na to, żeby teraz tego to akurat to pasuje. I tak naprawdę nie było kogo dać Adrianowi. Nie? No wiesz, a po to jest ranking, żeby nie było znowu tight shotów, którzy gdzieś, gdzieś tego, albo kolejnego Żeronkisa dla, dla Soldicza, tak? Więc e, ciężko, musieliśmy to przełknąć, zaakceptować, ale z drugiej strony jest jedna rzecz. Jeżeli Adrian chce być mistrzem, to musi pokonać każdego. No i kolejnym przystankiem jest Krystian. Jeżeli dziabnie Krystiana, no to mamy walkę o pas na sto procent i bo już tego. I myślę, że z przeciwnikiem będzie z tego, na tej samej gali jest to zestawienie Hoj, Szczepanik i tu będzie e, pewnie ten przeciwnik.
No był Octopus, Mighty Bulls, Octop- Shocker, Artnox, troszeczkę się to wszystko posypało, więc <laughs> zapytam, czy w twojej opinii Tom Breese jest mocniejszym czy słabszym wyzwaniem niż Leśko?
Szkoda, szkoda. Wiesz co, Bartek, Bartek Leśko jest bardzo niewygodny. Bartek Leśko ma podobny styl, taki też nietuzinkowy jak Paweł Pawlak, więc ona mogła być bardzo bardziej ciekawa. Tom Breese na papierze wygląda lepiej. Stójkowo pokazał się z Damianem, że może, że wiesz, może być różnie, nie? Ale z drugiej strony wiem doskonale, Tom Breese jest bardzo dobrym grapplerem. Wiesz, gilotyny łapie bardzo ciasno. Ostatnio nawet sobie wrzuciłem jego jedną walkę z jakiegoś turnieju e, grapplingowego, takiego gdzieś tam miał walkę e, tego, no to ci powiem, kula się bardzo mocno, nie? I wiesz, te gilotyny przy wejściu Pawła Pawlaka e, zapaśniczego może się tam być kotłowanina i może być różnie, więc e, cięższy przeciwnik, no ale Scott Askham był najcięższym przeciwnikiem do tej pory, których mieliśmy, tak według mnie, który na tym rozkładzie. Potem wszedł Bartek Leśko, no teraz wchodzi Tom Breese, nie? Wiesz, pewnie Damian Janikowski jest najbardziej z tego powodu niezadowolony i taka jest opcja, ale z drugiej strony rankingowo to się wszystko zgadza, no i wiesz, no Paweł wygrywa z Tomem Breesem, ma walkę o pas na sto procent. Nie ma innej chyba możliwości i pewnie Federacja K S W i właściciele się ze mną zgodzą.
W takim razie na koniec zapytam jeszcze jedno zestawienie, co prawda nie na najbliższą galę, tylko na tą ostatnią w roku, tą, która zapowiada się e, piorunująco dobrze, czyli Grzebyk e, Mek.
Mhm.
Czy ty już miałeś jakąś cięższą rozmowę z K S W na temat Andrzeja? No bo wydaje mi się, że K S W zupełnie inaczej sobie wyglądało jego byt w organizacji i jego osiągnięcia.
Mi się wydaje, że nie tylko K S W, tak samo Andrzej i ja.
Wiesz, no walka z Adrianem to też było, nałożyło się kilka czynników. To niezrobienie wagi, troszeczkę tam pewne rzeczy, które ja wiem i Andrzej doskonale, co się, co się wydarzyło. No i jest porażka. Potem próba szybkiej obudowy, wchodzi Tomek Romanowski, który zaczyna robić tego lewy, lewy na lewy, szybszy, celniejszy. No i mamy problem. Dwie porażki z rzędu, no trzeba wygrać. Były trzy propozycje walki, e, trzech zawodników. E, wybraliśmy Meka. Uważam, że raz, że przede wszystkim Andrzej nie chciał się bić już z Polakami, na razie miał dosyć takich pojedynków, troszeczkę tego presji takiej nerwowej. E, no mamy zagranicznego wreszcie, okej. Jest to zawodnik po U F C, jest to nazwisko znane, więc wiesz, też nie chcieliśmy jakiegoś w cudzysłowie, wiesz, na odbudowę już naprawdę, jak to mówił Adrian, no, trylogię z Żeromkisem. <laughs> Więc wiesz, na pewno takiego nie tego, wiesz, Andrzej ma wszystkie możliwe argumenty, wszystkie papiery na to, żeby wrócić na tego. Jeżeli tylko i wyłącznie zagra mu głowa, to zobaczycie, że e, przejedzie się po Meku.
Wszystko?
Tak jest. To dziękujemy bardzo w takim
No i, no i pamiętajcie jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, no to o tym powiesz Radom, no właśnie, widzisz, to chociaż ty tylko tego, to ci wszyscy patrzą na K S W, no, no widzisz.
Radom. No bo się rozgadali o K S W, a, a tu mamy Radom.
No kiedy Radom? No mamy, <laughs> Radom mamy za ile? No jedenastego listopada, tak święto narodowe. E, zapraszam wszystkich do Radomia. Już dzisiaj widzieliście ogłoszenie walki wieczoru, raczej ogłoszenie face to face, bo walki już ogłosiliśmy. Jest to pojedynek Łukasza Siwca z Konradem Rusińskim
Na kogo stawiasz?
na sport i na to, że wygra lepszy w tym momencie i to jest proste i logiczne. Łukasz Siwiec jest moim zawodnikiem, więc wiesz, ciężko mi było mówić, że jest inaczej, ale jestem też matchmakerem, więc nie, nie, tu będzie sport i, i liczę na fajne widowisko. Teoretycznie ma walczyć Tymek Łopaczyk, tak naprawdę z Łukaszem Siwcem i taki był plan. Z uwagi na to, że wiesz, że nie, nie mogliśmy też czekać, e, Tymek będzie dopiero na marzec, kwiecień gotowy, więc jest pierwszym pretendentem do zwycięstwa tego pojedynku. A te pojedynki, które tam są na tej karcie gali, też będą młodymi i tego będzie fajny pojedynek, uważam, na to powinniście patrzeć. Bartłomiej Nowak kontra Krystian Szczęsny, e, dwóch młodych, jeden z najbardziej perspektywicznych chłopaków w kategorii siedemdziesiąt siedem. Ten debiutant, ten ma za sobą chyba jeden jeden rekord, więc tutaj jest fajny pojedynek. Zuba z Lamparskim, ciekawy pojedynek i bym tak chciał, żebyście skierowali oczy na pojedynek Marcina Jabłońskiego, który, wiesz, na papierze i o nim jest bardzo cicho, a to jest chłopak, który naprawdę już ma dobry rekord i w tej siedemdziesiąt kilogramów kategorii może naprawdę nawywijać. Z byłym pretendentem o pas, czyli Igorem Wucieniciem, który został szybko odprawiony przez Piotrka Niedzielskiego, ale ten Ukrainiec naprawdę jest mocny, więc tu sobie oszę na, na ten pojedynek. Jest też kilka ciekawych pojedynków w takich małych kategoriach, jest Tkaczyk z Witkowskim, lokalni bohaterowie, nie? Na to też postawiłem. Zobaczcie, jest Górny z, Korze-, z Korzeniowskim, już nie pamiętam dokładnie, więc uważam, że Piotruś, no niestety, tak naprawdę mieliśmy zrobić pierwszy raz boom i w czwartek miało być ogłoszenie w Koloseum, że w pierwszy raz w historii Babilonu dwie walki o pas, jedenastego listopada, wszystko tego, a się okazuje, że Piotrek we wtorek mi dzwoni i mówi, Artur, taka, taka sytuacja, kontuzja, odnowiła się jego kontuzja pleców.
A co z Piotrkiem Kasprzakiem?
No i musieliśmy z tej walki zrezygnować. Krzysiek e, też był załamany, bo też był w formie przygotowania i tak dalej, i tak dalej. Nam się to odwleka, czekam na decyzję Piotrka, na kiedy może być gotowy. U Krzyśka też tam coś ze zdrowiem się posypało później w tamtym momencie, więc jak będą gotowi, wracamy do tego pojedynku i ten pojedynek będzie na pewno okrasą gali, no bo jeden i drugi pokazał, że jest fenomenalny. Nie?
To dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Czekamy na Radom i tyle.
Dziękuję bardzo. I do zobaczenia.
Do zobaczenia. Do zobaczenia.
Sejfy kropka P L. Jesteśmy bezpieczni.